Rozdział pierwszy. Prawda o przeciążeniu. Wstęp i budowanie wspólnoty. Większość mężczyzn, których znam, nie ma problemu z motywacją. Ma problem z przeciążeniem. To zdanie może brzmieć banalnie, ale kiedy wgryziemy się w to, co dzieje się w głowie faceta w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, obraz staje się znacznie mroczniejszy. Jeśli tu jesteś, to prawdopodobnie znasz to uczucie. To nie jest zmęczenie, które mija po przespanej nocy. To stały, niskotonowy szum w tle twojego życia. Budzisz się, jeszcze nie otworzyłeś oczu, a twój mózg już skanuje listę zagrożeń. Maile, których nie przeczytałeś. Projekty, które są na wczoraj. Rodzina, która potrzebuje twojej obecności, podczas gdy ty myślami jesteś przy fakturach albo przy tym, co znowu zepsuło się w twoim planie dnia. Czujesz, że zanim jeszcze zdążyłeś wypić pierwszą kawę, już jesteś trzy kroki za resztą świata. Współczesna kultura, szczególnie ta skierowana do mężczyzn, próbuje nam wmówić, że rozwiązaniem na to wszystko jest więcej. Więcej dyscypliny, więcej optymalizacji, więcej suplementów, więcej zimnych pryszniców i wstawania o piątej rano. Słyszysz z każdej strony, musisz być lepszą wersją siebie. Ale co, jeśli ta obecna wersja ledwo zipie? Co, jeśli twój procesor już teraz działa na stu procentach, a wiatraki wyją tak głośno, że nie słyszysz własnych myśli? Problem w tym, że kiedy jesteś na krawędzi wypalenia, kolejna rada o budowaniu porannej rutyny brzmi jak ponury żart. To tak, jakbyś dolewał paliwa rakietowego do silnika, który właśnie się zaciera. Twój mózg wcale nie potrzebuje więcej wyzwań. On potrzebuje bezpiecznego wyjścia z trybu awaryjnego. On potrzebuje dowodu na to, że świat się nie zawali, jeśli na moment przestaniesz biec. Większość kanałów o rozwoju osobistym traktuje cię jak maszynę, którą trzeba podkręcić. Ja chcę, żebyśmy dziś na chwilę przestali tak o sobie myśleć. Chcę porozmawiać o Kaizen, ale w sposób, o którym rzadko słyszysz w kontekście biznesu. Nie będziemy mówić o optymalizacji linii produkcyjnej w Japonii lat pięćdziesięciu. Będziemy mówić o tym, jak przestać walczyć z własnym układem nerwowym. Kaizen w mojej narracji to nie jest kolejna metoda na to, żebyś dowoził więcej projektów. To strategia, dzięki której w końcu przestaniesz odpadać. To sposób na to, żebyś paradoksalnie, robiąc rzeczy, które wydają się śmiesznie małe, odzyskał poczucie, że to ty trzymasz stery, a nie twoje lęki i oczekiwania innych ludzi.
Ten materiał jest dla faceta, który ma dość bycia projektem do naprawy. Jeśli czujesz, że kolejna wielka zmiana po prostu cię zmiażdży, zostań ze mną. Nie będę cię motywował. Nie będę ci mówił, że możesz wszystko. Powiem ci raczej, jak robić tak mało, żeby twój przerażony mózg pozwolił ci w ogóle zacząć. Rozdział drugi. Rozbicie mitu wielkiej zmiany. Psychologia oporu. Wszyscy kochamy wizję wielkiego resetu. Jest w tym coś niemal religijnego. Obietnica, że od jutra, od poniedziałku, od pierwszego dnia miesiąca staniemy się nowym człowiekiem. Palimy mosty, wyrzucamy śmieciowe jedzenie z lodówki, kupujemy karnet na siłownię i instalujemy trzy nowe aplikacje do zarządzania czasem. W psychologii nazywamy to fantazją o natychmiastowej transformacji. To ten moment, w którym twój umysł upaja się wizją przyszłego ja, które jest zdyscyplinowane, szczupłe i zawsze opanowane. Ale dlaczego to niemal zawsze kończy się tak samo? Dlaczego po trzech, może pięciu dniach euforycznego ciśnięcia budzisz się rano i czujesz, że ciężar tej nowej rzeczywistości po prostu cię przygniata? Dlaczego nagle, bez wyraźnego powodu lądujesz wieczorem przed ekranem z pizzą w ręku, czując do siebie obrzydzenie większe niż tydzień wcześniej? Odpowiedź nie leży w twoim braku silnej woli, leży w biologii. Twój mózg nienawidzi gwałtownych ruchów. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Dla twojego układu limbicznego, tej starej, ewolucyjnej części mózgu, każda duża zmiana jest interpretowana jako zagrożenie. Nie ma znaczenia, że to dobra zmiana. Dla twojego organizmu gwałtowne porzucenie starych nawyków i narzucenie sobie morderczego rygoru to sygnał alarmowy. To stres. Mózg postrzega to jako wyjście ze znanej, bezpiecznej jaskini wprost w nieznane terytorium. I co wtedy robi? Włącza mechanizm oporu. To jest ten moment, kiedy zaczynasz negocjować sam ze sobą. Dziś odpuszczę, bo miałem ciężki dzień. Zrobię dwa razy więcej jutro. To nie jest lenistwo. To twój układ nerwowy, który rozpaczliwie próbuje przywrócić homeostazę. On chce cię ochronić przed wydatkiem energetycznym, którego nie potrafi przewidzieć. Im większy cel sobie postawisz, tym głośniej wyje alarm w twojej głowie. To dlatego postanowienia noworoczne umierają w połowie stycznia. Nie dlatego, że jesteśmy słabi, ale dlatego, że wypowiedzieliśmy wojnę własnej biologii. A z biologią nikt jeszcze nie wygrał na dłuższą metę siłą mięśni. Walka z samym sobą to najbardziej wyczerpująca bitwa, jaką może stoczyć mężczyzna. Zużywasz na nią zasoby, które powinieneś przeznaczyć na pracę, na relacje, na życie. Każdy taki cykl, zryw i upadek zostawia w tobie bliznę. Z każdym kolejnym razem wierzysz sobie odrobinę mniej.
Zaczynasz myśleć, może po prostu taki jestem. Może dyscyplina nie jest dla mnie. I tu właśnie dochodzimy do punktu zwrotnego. Kaizen uczy nas, że jeśli chcesz realnej zmiany, musisz nauczyć się przelatywać pod radarem własnego lęku. Musisz stać się niewidzialny dla swojego mechanizmu obronnego. Musisz zaproponować swojemu mózgowi coś tak śmiesznie małego, tak niepozornego, że on nawet nie pomyśli, by włączyć alarm. Zamiast wyważać drzwi barkiem i liczyć na to, że zamek puści, zanim ty padniesz z wycieńczenia, Kaizen to nauka otwierania tych drzwi wytrychem, po cichu, bez walki. Bo w męskiej psychologii prawdziwa siła nie zawsze objawia się w huku i potężnym uderzeniu. Czasem objawia się w tym, że masz strategię, która pozwala ci przejść tam, gdzie inni padają z braku tchu, bo chcieli biec sprintem pod górę, która ma dziesięć kilometrów. Rozdział trzeci. Kaizen jako obejście oporu, system operacyjny dla umysłu. Większość ludzi traktuje Kaizen jako ciekawostkę z podręczników dla menedżerów. Słyszą małe kroki i myślą sobie, dobra, to pewnie dla tych, którzy nie mają siły na prawdziwe wyzwania. Ale w męskiej psychologii patrzymy na to zupełnie inaczej. Dla nas Kaizen to nie jest metoda rozwoju, to jest system operacyjny, który pozwala ci działać wtedy, gdy twoja głowa mówi dość. Moja ulubiona definicja Kaizen brzmi, to jest najmniejszy możliwy ruch, który nie wywołuje lęku. Zrozum, jak to działa w praktyce. Kiedy stajesz przed gigantycznym zadaniem, niech to będzie napisanie raportu, na który nie masz siły, albo posprzątanie garażu, w którym nie byłeś od roku, twój mózg widzi górę. A góra oznacza wysiłek, ból i stratę energii. Mechanizm oporu, o którym mówiliśmy wcześniej, staje w poprzek twojej drogi. I wtedy pojawia się Kaizen. Zamiast planować trzy godziny sprzątania, mówisz swojemu mózgowi, ustawiam stoper na sześćdziesiąt sekund. Tylko jedna minuta. Podniosę trzy rzeczy z podłogi, a potem, jeśli będę chciał, mogę usiąść na kanapie i nic nie robić. Dlaczego to jest tak potężne? Bo jedna minuta nie jest groźna, twój układ limbiczny nie włączy alarmu z powodu jednej minuty, to jest podlatywanie pod radarem. Ale w tej jednej minucie dzieje się magia psychologiczna, przerywasz bezwładność. Najtrudniejszym momentem każdego działania nie jest sama praca, ale moment startu, pokonanie oporu statycznego. Kaizen drastycznie obniża próg wejścia, sprawiając, że start staje się banalnie prosty. Chcę, żebyś zrozumiał jedną kluczową rzecz. W tym ćwiczeniu nie chodzi o to, żebyś w minutę posprzątał garaż. To niemożliwe.
Chodzi o to, żebyś dał swojemu układowi nerwowemu sygnał: mam wpływ. W stanie przeciążenia facet czuje się jak liść na wietrze. Wszystko go popycha, wszystko od niego wymaga, on tylko reaguje. Kiedy wybierasz jedną mikroskopijną rzecz i robisz ją przez minutę, odzyskujesz sprawstwo. Przechodzisz z trybu ofiary okoliczności do trybu autora działania. To jest moment, w którym wielu mężczyzn popełnia błąd. Myślą, skoro zacząłem, to teraz muszę pociągnąć godzinę. Nie. Jeśli tak zrobisz, oszukasz samego siebie i następnym razem twój mózg ci nie uwierzy. Kaizen wymaga uczciwości wobec własnej biologii. Jeśli umówiłeś się na minutę, po minucie masz prawo przestać. Bardzo często okaże się, że skoro już stoisz w tym garażu, to zrobisz jeszcze pięć minut. I to jest bonus. Ale twoim zwycięstwem jest ta pierwsza minuta. W Kaizen nie chodzi o produktywność. Chodzi o to, żebyś nie musiał codziennie staczać wojny domowej we własnej głowie, żeby wykonać proste czynności. To jest sposób na to, żeby mózg przestał się buntować przeciwko twoim planom. Przestajesz być strażnikiem, który batem zagania leniwego niewolnika do pracy. Zaczynasz być nawigatorem, który delikatnie koryguje kurs, bez wzniecania buntu na pokładzie. Dla faceta, który jest zmęczony, to jest jedyna droga. Wielkie kroki wymagają wielkiej energii, której ty teraz możesz nie mieć. Małe kroki wymagają tylko tego, byś był obecny. To jest strategia, która pozwala ci zostać w grze, nawet gdy masz wrażenie, że wszystko inne się sypie. Rozdział czwarty. Kluczowy fragment psychologiczny. Bezpieczeństwo układu nerwowego. Teraz wejdziemy w samo serce tego, dlaczego Kaizen na kanale Męska Psychologia brzmi inaczej niż gdziekolwiek indziej. Większość ekspertów powie ci, rób małe kroki, bo tak łatwiej zbudować nawyk. Ja ci powiem coś innego, rób małe kroki, bo to jedyny sposób, żeby twój układ nerwowy przestał traktować twoje własne życie jak pole bitwy. Musimy porozmawiać o poczuciu bezpieczeństwa. Jako faceci rzadko używamy tego słowa w stosunku do siebie, wolimy mówić o sile, odporności czy wytrzymałości. Ale prawda jest taka, że twoja zdolność do działania zależy od tego, jak bezpiecznie czuje się twój mózg. Kiedy narzucasz sobie plan, od jutra biegam dziesięć kilometrów i pracuję dwanaście godzin w pełnym skupieniu, twój organizm wchodzi w stan wysokiego napięcia. Dla twojego ciała to nie jest plan rozwoju, to jest stan zagrożenia. Twoje tętno rośnie, oddech staje się płytki, a poziom kortyzolu skacze pod sufit. Jesteś w trybie walcz albo uciekaj. I w tym trybie nie da się budować stabilnego życia. Można w nim przetrwać tydzień, może miesiąc, ale potem następuje nieuchronne załamanie. Kaizen to technika, która wygasza ten pożar.
Dlaczego sześćdziesiąt sekund działania działa na nas kojąco? Ponieważ minuta jest przewidywalna. Twój mózg potrafi ogarnąć wzrokiem minutę. Wie, kiedy się zaczyna i kiedy kończy. W tej krótkiej jednostce czasu nie ma miejsca na porażkę, nie ma miejsca na ocenę, nie ma miejsca na ból. sześćdziesiąt sekund to bezpieczna wyspa na oceanie chaosu, którym stała się twoja codzienność. Kiedy wybierasz jedną banalną czynność, powiedzmy, że przez minutę tylko stoisz na balkonie bez telefonu, albo przez minutę porządkujesz ikonki na pulpicie, dajesz swojemu układowi nerwowemu sygnał, którego on desperacko potrzebuje: tu i teraz nic mi nie grozi, mam kontrolę nad tym małym wycinkiem czasu. To jest moment, w którym robimy robotę, której dziewięćdziesiąt procent kanałów o rozwoju nie robi. Oni chcą, żebyś wychodził ze strefy komfortu. Ja chcę, żebyś ty tę strefę komfortu w końcu sobie zbudował. Bo tylko z miejsca, w którym czujesz się bezpiecznie, możesz zacząć realnie budować cokolwiek trwałego. Pomyśl o tym jak o zarządzaniu energią w zniszczonym mieście. Jeśli masz ograniczone zasoby prądu, nie próbujesz oświetlić całej metropolii naraz. Zaczynasz od jednej ulicy. Jednej latarni. Kaizen to zapalanie tej jednej latarni. To nie czyni cię produktywnym w tradycyjnym, toksycznym znaczeniu tego słowa. To czyni cię stabilnym. W psychologii męskiej istnieje ogromny deficyt poczucia sprawstwa, który nie jest podszyty lękiem. Zazwyczaj działamy, bo musimy, bo nas gonią terminy, bo się boimy porażki. Kaizen pozwala ci działać, bo ty tak zdecydowałeś. Ta jedna minuta to twój akt suwerenności. To dowód na to, że twój układ nerwowy nie musi być w stanie ciągłej mobilizacji, żebyś mógł posunąć sprawy do przodu. To jest fundament, którego nikt ci nie zabierze. Kiedy zrozumiesz, że bezpieczeństwo twojej głowy jest ważniejsze niż wynik w tabelce, przestaniesz być niewolnikiem własnych ambicji, a staniesz się ich architektem. Przestaniesz się pompować dopaminą z krótkotrwałych sukcesów, a zaczniesz budować spokój, który pozwoli ci przetrwać każdą burzę. Rozdział piąty. Kaizen bez presji, twój wyróżnik. Dochodzimy do punktu, który oddziela męską psychologię od całego oceanu treści typu self-help. Większość ludzi sprzedaje ci Kaizen jako metodę na bycie lepszym. Mówią: rób jeden procent postępu każdego dnia, a po roku będziesz trzydzieści siedem razy lepszy. To brzmi świetnie w arkuszu kalkulacyjnym, ale w prawdziwym życiu, kiedy wracasz po dziesięciu godzinach pracy, masz ochotę rzucić tym arkuszem o ścianę. Dlatego mój przekaz dla ciebie jest inny. Kaizen nie służy do tego, żebyś był lepszy. Kaizen służy do tego, żebyś nie wypadł z gry, kiedy jest ciężko. Musimy zdjąć z siebie tę toksyczną presję nieustannego wzrostu. Jako mężczyźni jesteśmy bombardowani przekazem, że jeśli nie idziesz do przodu, to się cofasz. Że każdy dzień bez osiągnięcia to dzień stracony. To jest prosta droga do nerwicy, a nie do sukcesu.
Kaizen w mojej narracji to twoja polisa ubezpieczeniowa. To strategia minimalnego podtrzymania życia. Wyobraź sobie, że twoje życie to maraton. Wypaleni faceci to ci, którzy przez pierwsze pięć kilometrów biegli sprintem, a potem padli w rowie i nie mogą wstać przez kolejny miesiąc. Facet stosujący Kaizen to ten, który kiedy ma siłę biegnie, ale kiedy dopada go kryzys, ból i zmęczenie, nie zatrzymuje się. On przechodzi w marsz. A jeśli marsz jest zbyt trudny, stawia maleńkie, powolne kroki. Ale nadal jest w ruchu. W Kaizen bez presji chodzi o to, żebyś pozwolił sobie na dni minimum. To są te dni, kiedy jedyne co robisz, to ta jedna minuta. I to wystarczy. Twoim zadaniem nie jest wtedy podbijanie świata. Twoim zadaniem jest utrzymanie ciągłości. Dlaczego to takie ważne? Bo psychologicznie o wiele łatwiej jest wrócić do pełnej aktywności z poziomu robię minimum, niż z poziomu całkowicie się poddałem i od miesiąca nic nie robię. Poczucie porażki jest najgorszym paliwem dla mężczyzny. Kiedy odpuszczasz całkowicie, twoje ego dostaje cios. Zaczynasz o sobie myśleć jako o kimś, kto zawiódł. Kaizen pozwala ci zachować twarz przed samym sobą. Nawet w najgorszy dzień możesz powiedzieć: zrobiłem tę jedną rzecz, nie poddałem się. Nadal jestem w grze. To jest właśnie ta różnica między stabilnością a produktywnością. Produktywność patrzy na wyniki, stabilność patrzy na fundamenty. Jeśli twoim fundamentem jest to, że nigdy nie schodzisz poniżej swojego kaizenowego minimum, stajesz się nie do zdarcia. Nie dlatego, że jesteś najsilniejszy, ale dlatego, że twojego rytmu nie da się całkowicie złamać. Przestań więc pytać, ile dziś osiągnąłem. Zacznij pytać, czy utrzymałem rytm. Jeśli odpowiedź brzmi tak, nawet jeśli to było tylko sześćdziesiąt sekund porządkowania maili czy jedno głębokie odetchnięcie przed wejściem do domu, to wygrałeś ten dzień. Wygrałeś, bo nie pozwoliłeś chaosowi przejąć kontroli. Wygrałeś, bo chronisz swoje zasoby na moment, kiedy znowu będziesz miał siłę, by biec. To nie jest słabość. To jest najwyższa forma męskiej strategii. Wiedzieć, kiedy zwolnić, żeby nigdy nie musieć się zatrzymać. Chciałbym, żebyś po tym materiale nie robił wielkiej listy postanowień. Nie kupuj nowego notesu. Nie planuj rewolucji. To byłoby zaprzeczenie wszystkiego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy. Zrób tylko jedną rzecz. Pomyśl teraz, co w twoim życiu jest tak małe, że aż śmieszne. Co jest tak banalne, że nie potrzebujesz do tego ani grama motywacji. Może to odłożenie telefonu na pięć minut przed snem. Może umycie jednego kubka od razu po kawie. Może jedno świadome wyprostowanie pleców przy biurku? Zrób to. I poczuj ten moment. Poczuj, jak twój układ nerwowy na ułamek sekundy odpuszcza. Bo wykonałeś zadanie, które było bezpieczne. Niech to będzie twój pierwszy akt suwerenności.
Nie musisz subskrybować tego kanału, nie musisz klikać w dzwoneczek ani zostawiać komentarza, jeśli czujesz, że to kolejny obowiązek na twojej liście. Jeśli ten materiał pozwolił ci przez te kilka minut po prostu odetchnąć i spojrzeć na swoje życie z mniejszą surowością, to mi w zupełności wystarczy. Moja praca tutaj jest skończona. Ale jeśli kiedyś poczujesz, że świat znowu zaczyna cię przygniatać, że znowu bierzesz na siebie za dużo i zaczynasz walkę z samym sobą, wiesz, gdzie mnie szukać. Trzymaj się. Bądź w grze. Na swoich warunkach.